Kominy, je..ć kominy wszystkich won. Zjeść, zjeść. Dużo, dużo, pol, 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 ele, ele, ele.
O hej Michał, właśnie widziałem, że do mnie dzwonisz. Coś jest ważnego? Aha, okej, no to okej, spokojnie, poinformuję ich, nie martw się, załatwię to. Dzień dobry, właśnie zostałem powołany do tego, żeby powiedzieć wam, że Michał będzie robił własny podcast. Jeżeli bardzo tak niecierpliwie czekacie na ten podcast, to powiem tak, następny podcast będzie w następnym tygodniu, więc no bardzo cierpliwie czekajcie na Michała, dobrze? To czekamy do następnego tygodnia, pa pa!